Tożsamość lidera. Program kształcenia liderów. Sławek Luter. Dla niektórych ludzi nadchodzi taki moment, następuje pewnego rodzaju uświadomienie, że w życiu można osiągnąć coś więcej, że jest jakaś różnica między tymi, co jeżdżą lepszymi samochodami, mieszkają w lepszych domach, są szczęśliwsi, bardziej uśmiechnięci, czują, że są bardziej zrealizowani, a między tymi, którzy są przeciętni, smutni, być może grają nawet pewnego rodzaju rolę ofiary. I niejako być może na twojej drodze stoi dzisiaj taki kurs, takie audio moje, które uświadomi ci pewną rzecz. Że do pewnych zmian potrzebujesz zwycięstwa prywatnego. Potrzebujesz zacząć od siebie proces zmian i potrzebujesz wybrać dwie drogi. Albo iść drogą reaktywną, czyli będziesz kontrolowany przez zewnętrzne warunki. Oddasz odpowiedzialność za własne życie, za własne biznesy, finanse, rodzinę, samopoczucie, emocje w obce ręce. Będziesz reaktywny, będziesz reagował na to, co cię otacza w twoim życiu, w twojej pracy. I będziesz za kimś podążał, będziesz realizował całe życie cudze cele, cudze misje, będziesz trybikiem w maszynie dla cudzych projektów, albo zaczniesz być proaktywny. Sam zaczniesz tworzyć swój los, sam zaczniesz za niego odpowiadać. Będziesz nastawiony na rozwiązania, a nie na podążanie za kimś. Będziesz w stanie podjąć prawdziwą, nieodwołalną decyzję. Na początku zmian zawsze jest decyzja. Od niej wszystko się zaczyna. Nikt na drogę liderstwa nie kieruje. Jest to wybór całkowicie dobrowolny, choć być może jeszcze nie całkiem świadomy. Do końca przeciętny człowiek nie wie, co go czeka, czego się może spodziewać. Praktycznie każdy z nas w rolę lidera wchodzi nieświadomy. Wierzę, że podejście do tego, żeby samemu zacząć odpowiadać za własne życie, to pewnego rodzaju level wyżej w życiu. Jest to wzniesienie się w dojrzałości człowieka, jest to pewien skok rozwojowy nas wszystkich, którzy podjęliśmy takie decyzje. Mam nadzieję, że taką drogę wybrałeś lub chcesz wybrać i chcesz innych inspirować do tego, aby przeżyli resztę swoich dni właśnie maksymalnie czerpiąc z życia i będziesz namawiał ludzi do tego, aby podjęli taką decyzję, żeby wyjść na drogę bycia liderem. Nadchodzą czasy, gdzie my naprawdę musimy stać się liderami, bo nie do końca ktoś za nas będzie żył. Decyzja o liderstwie to podjęcie bardzo poważnego, dojrzałego zobowiązania.
Decyzja to podjęcie zobowiązania, danie sobie słowa, bo wszystkie wybory i decyzje, które teraz podejmiemy, które podejmowaliśmy w przeszłości, tworzą nam przyszłość. To, jakie mamy dzisiaj życie, to jest kwestią decyzji, które podejmowaliśmy 3, 5, 15 lat temu. Ale jakie życie będziemy mieli jutro, za miesiąc, za rok, za 20 lat, na emeryturze, to właśnie dzisiejsze decyzje będą o tym decydować. Najważniejsze motto dojrzałego człowieka, tego, który postanawia wejść na drogę liderstwa, to jest: jak będzie postanowione, tak się stanie. Brzmi to może trochę jak życzenie, jak jakieś zaklęcie, ale uwierz mi, to jest dojrzałość. Jak będzie postanowione, tak się stanie i ani kroku w tył, ani kroku wstecz. Dlatego podjęcie decyzji o staniu się liderem, o wzięciu odpowiedzialności za swoje życie, za swój biznes, za swój czas, który mija, za działania, które w życiu podejmujemy, to jest bardzo odpowiedzialna rzecz. Dlatego lider ma świadomość panowania nad własnym życiem. Jeżeli podejmiesz poważną decyzję, wchodzisz na ścieżkę panowania nad własnym życiem. Przestajesz coraz mniej oddawać odpowiedzialność w cudze ręce, w czynniki zewnętrzne. Zaczynasz sam decydować o absolutnie wszystkich i odczuciach wewnętrznych, czy o emocjach, o finansach, o karierze, o poczuciu spełnienia, o celach, wizji, misji. Zaczynasz mieć świadomość, że to ty decydujesz o całokształcie swojej osoby tutaj, na ziemi. Jeżeli podejmiesz decyzję, że jesteś liderem i będziesz innym zaszczepiał, żeby się stawali liderami bez względu na wykształcenie, wiek, pochodzenie, dasz pewnego rodzaju ludziom poczucie kontroli. Jeżeli ty podejmiesz taką decyzję, to zobowiązanie, że wchodzisz na drogę samodzielności, zaczynasz mieć poczucie kontroli nad własnym życiem. Jest to niewyobrażalna, olbrzymia siła, to olbrzymia wartość, o którą absolutnie warto walczyć, a nawet za którą warto umrzeć. Zdaję sobie sprawę z tego, że rozwój wymaga samoświadomości. Kolejny szczebel w rozwoju człowieczeństwa jest rozwój liderski, wejście na drogę liderstwa. Każdy lider mniej więcej przechodzi przez takie trzy etapy. Trzy etapy lidera. Przede wszystkim pierwsze zawsze zaczyna się od właśnie świadomości. Od samoświadomości, od poznania swoich mocnych stron, od poznania swojego potencjału, od przemiany osobistej, od pewnej transformacji, od zmiany wewnętrznego świata, od wytworzenia bardzo silnej świadomości swoich celów, od jasnego i konkretnego ustalenia priorytetów, co będzie dla mnie w życiu ważne, od ustalenia hierarchii wartości, od ustalenia misji i wizji tego, jaką rolę jako lider mam grać, dla kogo mam być i co mam promować, o co mam walczyć. Czyli pierwszy etap samoświadomość, poznanie mocnych, słabych stron, poznanie celów, priorytetów, wartości, misji, wizji, tego wszystkiego, co jest fundamentem każdego dojrzałego człowieka.
Drugi etap na ścieżce rozwoju liderskiego to oczywiście zadbanie o relacje, bo lider nie idzie sam. Lider tworzy zespoły, jednoczy ludzi. Zatem budowanie relacji, nauka motywacji, rozwoju ludzkiego to jest właśnie kolejny etap. Nauczyć się, jak budować relacje, jak rozmawiać z ludźmi. Niezbędna rzecz na drodze liderskiej. I trzeci etap to jest etap być dla. Być dla ludzi to jest tak zwana służebność. Lider nie jest egoistą. Tak naprawdę ludzie, którzy są z powołania liderami, pragną rozwijać innych ludzi, zmieniać społeczność, zmieniać środowiska, w których przebywają, zmieniać krajobraz. Wchodzą na wysoki poziom misji. Chcą podnosić jakość życia innych ludzi. To jest prawdziwy lider. Człowiek, który służy innym ludziom. Obojętnie, czy to jest lider biznesu, lider budowania zespołów, czy to jest dyrektor, prezes, czy network marketingowiec, czy menedżer. Nie ma to znaczenia. Dlatego, jak zauważyłeś, wejście na poziom liderski to jest praca najpierw nad samoświadomością. Jest to punkt wyjścia do rozwoju, jest to podstawowe jego narzędzie. Richard Barrett wskazuje, że proces ten musi rozpocząć się od osobistej transformacji, od odkrycia siebie, od odkrycia swoich możliwości, od poznania swoich mocnych stron, źródeł wpływu na ludzi, poznaniem swojego potencjału, uwierzeniem w siebie i zobaczenie siebie. Aby zabezpieczyć się także przed wypaleniem, nie bierz na siebie cudzej pracy, nie bądź nadgorliwy. Dobrze ustal ramy, dobrze ustal granice współpracy. Nie daj się wykorzystywać. Jedną z głównych przyczyn wypalenia liderów jest po pierwsze zbyt duże ego. Chcesz za ambitnie podejść, chcesz za szybko, masz potężną presję. Przystopuj. I po drugie, nie bierz na siebie cudzej pracy. Nieważne, jakie struktury budujesz, jakie zespoły budujesz, po prostu rób to, co swoje i wymagaj od ludzi także, żeby robili to, co swoje. Niech każdy robi swoje. Usamodzielniaj ludzi. Ktoś czegoś nie umie, dobrze, pokaż mu raz, drugi, trzeci, ale wymagaj, że następnym razem robi sam. Nie rób przez 3 miesiące, pół roku, rok wszystkiego za kogoś, bo z tego i tak nigdy nic nie wychodzi. Jest bardzo prosta piłka. Czy to wolność finansowa, czy to działanie w jakiejś organizacji, czy działanie dobroczynne na rzecz czegoś wymaga osobistego poświęcenia się i zaangażowania. Nikt za nikogo nie pracuje. Ktoś działa z własnej woli, chce lub nie. Jest gotowy do tego, by działać lub nie. Dlatego usamodzielniaj ludzi, stawiaj granice współpracy, jasno i klarownie je komunikuj. Czyli osoby, które będą się spotykać z tobą, być może będą przestraszone, boją się swojej pracy, boją się przyszłości, mają firmy, które im bankrutują, mają etat, w których mobbinguje ich szef, nie rozwijają się, więc w jakiś sposób są przestraszeni tej rzeczywistości. Jeżeli reprezentujesz wartościową ideę, to twoja osoba musi dorastać do rangi wizji, którą reprezentujesz i musi wzbudzać bezpieczeństwo, musi wzbudzać zaufanie. Tylko wtedy ludzie pójdą za tobą i staniecie się partnerami w tym projekcie.
Jako lider jesteś odpowiedzialny za strategię i za rozwój swojej firmy, swojej organizacji i cały czas korygujesz te działania. Nie możesz odpuszczać. Musisz mieć taką pewność siebie, mieć takie poczucie własnej wartości, że nie pozwolisz sobie na to, żeby po prostu ktoś albo cię okłamywał, albo igrał z tobą w jakieś gry, które cię nie interesują. Ty traktujesz siebie poważnie, swoje życie i tak samo współpracę z sobą traktuj poważnie. Cały czas bądź z grupą w ich działaniach, cały czas działaj sam, dawaj przykład, bo lider jest od tego, żeby dawać przykład i podejmuj działania, które przybliżają i ciebie do celów i podejmujcie działania zespołowe w organizacji, które przybliżają cały zespół do ich celów. Jako lider świadomy cały czas masz kontrolę nad podejmowanymi działaniami i cały czas zadajesz sobie pytanie, czy przybliżamy się do celów, czy realizujemy wizję, którą wstępnie założyliśmy. Jak zapewne wiesz, nikt nie dołącza do lidera, który nie wie, dokąd zmierza. Oprócz tego, że musi wiedzieć, kim jest, musi dokąd zmierzać. Dlatego lider ma cele osobiste, swoje prywatne, najbardziej skryte, czyli ma cele. Jego siła jest mierzona siłą celów, które zamierza osiągnąć. I tak się buduje jego charyzma. Lider, który jest na wyższym poziomie, ma także pewnego rodzaju cele społeczne. Czyli on wie, że jego praca robi wkład także w środowisko, w otoczenie, w ludzi, których spotyka, rodziny, które pozna, a nawet ma wkład w gospodarkę, w kraj. Na wszystko praktycznie ma wpływ to, co robi. Dobry lider ma także umiejętność znajdowania celów swoich podopiecznych, swoich partnerów, czy biznesowych, czy w organizacji. Potrafi inspirować ich do zmian, potrafi być katalizatorem zmian. Najlepsi liderzy nie decydują za innych, jak mają żyć, ale są mistrzami w umiejętności odkrywania potencjałów spotkanych ludzi na swojej drodze i wzbogacania ich życia. Dobrzy liderzy potrafią wzmacniać poczucie wartości w spotkanych ludziach w swojej organizacji, poczucie bezpieczeństwa w zespole, potrafią dodawać odwagi i wyznaczać konkretne działania do realizacji tych celów. Według Johna Kottera kompetencje liderskie to przede wszystkim wytyczanie kierunku rozwoju, to jednoczenie ludzi, to motywowanie, inspirowanie. Musisz wziąć pod uwagę to, co powiedziałem, wytyczanie kierunku rozwoju, czyli musisz mieć jasną wizję tego, dokąd zmierzasz i nadajesz temu kierunek. I każdą osobę, którą będziesz chciał zaprosić do współpracy z sobą, aby się przyłączyła do twojego projektu, do współpracy z tobą, musi mieć jasno przekazane, w którym kierunku ty zmierzasz. I ona musi to czuć, że ty jesteś z tym spójny. Jako lider powinieneś umieć jednoczyć ludzi we wspólnym celu, umieć ich zmotywować, a także zainspirować do lepszego życia. Takie są główne kompetencje liderów.
Jak zdajesz sobie sprawę, wytyczanie kierunku rozwoju to jest nic innego jak określanie wizji, umiejętność kreowania przyszłości, a także formułowanie strategii jej realizacji. Będziesz musiał bardzo dobrze przygotować się i zdobyć umiejętności, aby dobrze przekazywać to, z czym przychodzisz do ludzi. Warto, abyś bardzo dużo czasu poświęcił na zdobycie umiejętności w obszarze przekazywania swojej wizji innym, a także zachęcanie ich do podejmowania tego ryzyka. Wizjonerstwo naprawdę jest fundamentem lidera. Zanim pociągniesz kogokolwiek za sobą, zanim ktokolwiek do ciebie dołączy, sam musisz napełnić się do końca wizją, która przyświeca tobie w twoim życiu. Niestety w dzisiejszych czasach absolutnie się to nie sprawdza. Większość ludzi widzi tylko cele krótkoterminowe, miesiąc, dwa, trzy. Robione są biznesy tylko na rejestrację, a nie na życiowe działanie. Robione są projekty, gdzie chce się wykorzystywać energię, pieniądze innych ludzi, a nie określa się pełnej wizji i nie nadaje się jakości danego biznesu, co my tak naprawdę robimy. Dobry lider jest wizjonerem i właśnie ta umiejętność dobrego przedstawiania tej przyszłości, tego kierunku, w którym dany lider idzie, odróżnia takiego przeciętnego działacza od prawdziwego wizjonera, przywódcy. Twoją rolą życiową, jeżeli podejmiesz taką decyzję, żeby być liderem, będzie jednoczenie wokół twoich celów, wokół twojej wizji właśnie ludzi. Będziesz na nich oddziaływał, na wszystkich, których spotkasz i w jakiś sposób będą do ciebie dołączać, i w jakiś sposób będą ci ufać. I w tym obszarze także musisz być profesjonalistą. Musisz dokładnie zbudować własne fundamenty, w którym kierunku zmierzasz, co robisz, dlaczego to robisz i czym precyzyjniej będziesz potrafił to przekazać, czym jaśniej, czym lepsze wartości tam będą, jakość twoja będzie bardzo wysoka tego, o czym mówisz, tym takich samych liderów ściągniesz do swojego zespołu. Oczywiście motywowanie, inspirowanie ludzi to jest także fundament, aby wyzwalać w ludziach pewnego rodzaju energię, która jest przecież niezbędna do przeprowadzania zmian, do przezwyciężania barier, przeszkód na ich drodze, bo przecież takie będą. Jako lider powinieneś umieć dostrzegać absolutne talenty w ludziach, z którymi będziesz współpracował, wyzwalać w nich ambicje, pozwalać im realizować siebie w danym projekcie, a także nie szczędzić pochwał, uznań, wzmacniać ich wartość, poczucie wartości. Poprzez motywowanie, inspirowanie będziesz angażował ludzi w procesy decyzyjne, będziesz ich nagradzał, kształtował w nich poczucie sensu tego, co robią. Jednym z głównych celów lidera jest oczywiście wprowadzanie zmian. Sens takich działalności, jakichkolwiek działalności, czy to społecznych, politycznych, czy biznesowych, to jest wprowadzanie zmian. Lider ma wizję i ma pewien plan jej realizacji. Wyznacza cele, dobiera narzędzia, dobiera ludzi, planuje etapy i idzie w stronę wizji. Tworzy strategię wywierania wpływu, strategie biznesowe, strategie polityczne i zajmuje takie stanowisko, takie przekonania, taka siła z niego emanuje, która umożliwia przeprowadzenie właśnie takiej zmiany.
Prawdziwy lider analizuje maksymalnie wszystko, co może. Zbiera fakty, dowody i nawet jeżeli nie ma pewności, że dany projekt wyjdzie, że ta wizja się zrealizuje, i tak działa. Ważne, aby być gotowym do ryzyka. Nie czekać na sprzyjające warunki, bo one nigdy nie nadchodzą. Zawsze jest coś, co przeszkadza, ale lider działa. Jeżeli jest okazja, on jest gotowy. Lider jest w nieustannej ofensywie. Nie rozpamiętuje porażek, skupia się na przyszłości, działa z maksymalnym zaangażowaniem codziennie. Planuje skrupulatnie dzień, dobrze zarządza czasem, jest ciągle w ofensywie. Nie gra roli ofiary, nie zrzuca odpowiedzialności na innych ludzi. Sam bierze odpowiedzialność i ponosi konsekwencje tego, co jest dobre i tego, co jest złe w organizacji. Potrafi skupiać energię na najważniejszych obszarach jego życia. Nie rozprasza się, nie robi 7-10 projektów naraz. Jest skoncentrowany na tym, co jest dla niego najważniejsze. Lider pokazuje swoim wyglądem, że traktuje daną sprawę poważnie. Jest uprzejmy. Jest kompletnie przygotowany do prezentacji, do szkoleń, do negocjacji, do odbywania spotkań, do rozmów. Jeszcze jedna ważna cecha top liderów. Działają maksymalnie w jednym projekcie tak długo, aż nie zrealizują wizji, nie usamodzielnią ten projekt tak, że mogą przerzucić się na następny. Nie robią 60 rzeczy naraz. Zatem wyznacz sobie cel, znajdź dobry model, uczyń z niego ważny punkt życia i staraj się działać wokół niego tak długo, aby jak najszybciej osiągnąć wyznaczone cele. Dobierz sobie kilku najważniejszych ludzi i razem współpracujcie jak najdłużej. Mój apel do Ciebie. Nadchodzą bardzo duże zmiany ekonomiczne i społeczne, zatem zadbaj o swoją samodzielność. Przejmij kontrolę nad swoim życiem, być może najpierw pomału, ale poszerz swój wpływ na jedną, dwie, trzy osoby i nie zatrzymuj się już nigdy. Uwierz w siebie, zostań liderem swojego życia, swojej rodziny, swojej organizacji biznesowej, znajdź szczytny cel w tym, co robisz i bardzo odważnie idź do innych ludzi, służyć im swoim doświadczeniem, poglądami oraz narzędziem, którym dysponujesz. Idąc do ludzi, emanuj pasją i entuzjazmem do tego, co robisz. Być może to, o czym ty płoniesz, rozpalisz także w nich. I skupiaj się tylko i wyłącznie na mocnych stronach ludzi. Każdy z nich może osiągnąć liderstwo i wielkie przywództwo, jeżeli tylko tak postanowi. Uwierz, że ty jako lider jesteś bardzo potrzebny. Bardzo potrzebny innym ludziom, a także temu światu. Do zobaczenia gdzieś w przyszłości. Życzę ci dobrego wzrastania jako dojrzały, świadomy lider. Sławek Luter.